Ok, Mateusz, zerknijmy na ten tekst. A Year in the Life of Johnny Beaver. Rok z życia Johnny'ego Beavera. It was a great year for Johnny Beaver. In January he skied in the mountains, czyli jeździł na nartach w górach, ale takiego rysunka nie mamy tam wyżej. With his two friends. They stayed in a beautiful holiday house near a waterfall. It was wonderful. In February he ice skated on the lake. Tak, czyli w lutym on jeździł na łyżwach po jeziorze. Jeśli jest taki rysunek, to znaczy, że go nie zaznaczamy, ok? Czyli nie możemy go wybrać. Ok. It was dangerous, but Johnny loves doing dangerous things. In March and April, he traveled with his brothers to America. They collected some rocks, plants and insects too. A ponieważ jest tam taki rysunek, że zbierają, prawda, numerek 2, to numerku 2 też nie zaznaczamy. This was really interesting. They texted their family every day. They were back home in May. In June Johnny stayed at home, czyli w czerwcu został w domu. He cleaned his sports kit, his skis, ice skates and ski goggles, yes? Czyścił swoje wyposażenie sportowe. Narty, łyżwy i gogle. A na rysunku czyści co? Knee pads, yes? Czyli zaznaczasz rysunek trzeci, że tego nie robił, bo tego nie czyścił. He also looked after his spiders. Opiekował się także swoimi pająkami. In July and August he surfed in the sea. He liked it a lot. Czyli surfował po morzu. Jest tam taki rysunek numer 4, czyli go nie zaznaczamy. In September, October and November he helped to collect money for charity. Pomagał zbierać pieniądze na cel charytatywny, tak? Jest to w rysunku piątym, że on przekazuje tam te pieniądze, więc możemy uznać, że to robił, więc piątki nie zaznaczamy. In December Johnny stayed at home, watched some films and tweeted his friends. He was very helpful. He cooked some meals with his mother, czyli gotował posiłki z mamą, a na rysunku jest tata, czyli się nie zgadza, więc zaznaczasz rysunek szósty. And washed the car with his father, ale tego i tak nie mamy na obrazku. W związku z tym to, co powinieneś zaznaczyć, bo mamy zaznaczyć czynności, których nie wykonywał, to numerek 3, tam gdzie czyści nakolanniki, i numerek 6, tam gdzie gotuje z tatą.